Krótki raport dnia to szybka esencja 10 absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska. Zerowy VAT na żywność jeszcze tylko przez 2 tygodnie. Po końcu marca decyzją rządu nie zostanie przedłużony. Argumentacja: sytuacja gospodarcza Polaków poprawiła się, a inflacja jest już niska. Oznacza to, że państwo zabierze Polakom z tego tytułu dodatkowy 1 miliard złotych miesięcznie, co przełoży się na uszczuplenie gospodarstw domowych o około 1000 złotych w skali roku. W Łodzi dzięki WOŚP powstało Centrum Laboratorium Genetyczne w Onkologii Dziecięcej Onkolab, które sprawiło, że jesteśmy blisko 100% wyleczeń białaczki u dzieci, przekazał profesor doktor habilitowany medycyny Wojciech Młynarski, kierownik Kliniki Pediatrii, Onkologii i Hematologii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Fragmenty wywiadu. W ramach projektu Kolpol, obejmującego wszystkie ośrodki w Polsce, mamy wybitnie specjalistyczne, certyfikowane na poziomie europejskim laboratoria do oceny typu białaczki. Jesteśmy w stanie zdiagnozować nawet ultrarzadkie podtypy. W tych laboratoriach jest sprzęt najwyższej próby. Szpik dziecka z dowolnego szpitala musi przyjechać do Łodzi na wnikliwe badanie. Rozwinęliśmy technologię oceny identyfikacji nawet pojedynczych komórek białaczkowych u dziecka w trakcie leczenia. Pozwala to dopasować terapię, kombinację leków, immunoterapię i terapię molekularnie ukierunkowaną do wykrytego typu choroby. Brane pod uwagę są też czynniki takie jak zespół Downa. WOŚP wsparła nasz projekt i uzyskaliśmy jeden z najlepszych sprzętów do diagnostyki. Wyleczalność to obecnie około 93%, choć jest to intensywne leczenie i u części dzieci mogą wystąpić ciężkie powikłania. W Polsce rocznie na białaczkę zachorowuje od 250 do 300 dzieci. Jest 50 podtypów molekularnych tej choroby. W źródle dla chętnych cały wywiad z profesorem Młynarskim. Tylko w pierwszych 10 dniach marca do Wojska Polskiego zgłosiło się 1000 ochotników. Szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz podał, że zainteresowanie armią na początku tego roku jest największe w dziejach trzeciej RP. Ponadto MON szykuje program wsparcia samorządów w sprawie programu budowy schronów, których w Polsce istnieje tylko około 1700. Nowatorski sposób pomiaru wydajności programowania na Uniwersytecie Stanforda wykazał, że Polska ma najbardziej efektywnych deweloperów na świecie, a zespoły deweloperskie w Polsce, Brazylii i Rumunii przewyższają średnią globalną produktywność o 50%. Algorytm ocenił kod źródłowy oraz metadane, ignorując tradycyjne wskaźniki produktywności deweloperów, czyli linię kodu czy liczbę zatwierdzeń, bo uznano je za łatwe do zmanipulowania. Obecny rząd liczy już 120 członków, a Rada Ministrów 27, czyli jest wśród trzech najliczniejszych w Europie, na niechlubnym podium po Rosji 31 i Białorusi 30. Gabinet Tuska wspiera 93 sekretarzy i podsekretarzy stanu, a ministrowie finansów, klimatu i spraw zagranicznych mają już po 7 zastępców. Blisko 50% rządu to posłowie, czyli jest w nim 25% posłów koalicji. Główny powód? Każda partia dokłada swoich wiceministrów i przedstawicieli, by kontrolować działania pozostałych. Pełna lista zatrudnienia w źródle. Rząd Zjednoczonej Prawicy z 2018 roku miał 125 członków, ale liczba ta spadła potem o około 20%.
Świat. Rosja wytwarza obecnie 3 miliony pocisków artyleryjskich rocznie, czyli 3 razy więcej niż USA i Europa razem wzięte. Jej liczne zakłady działają całą dobę. Ponadto Iran i Korea Północna wspierają Rosję swoją amunicją. Z kolei niedobór amunicji artyleryjskiej mógł być przyczyną utraty kontroli nad Awdijiwką przez ukraińskie wojska. Ponadto Rosja zaczęła masową produkcję zrzucanych coraz częściej bomb FAB 1500, najcięższych bomb szybujących w jej arsenale, które sieją duże zniszczenia w promieniu do 200 metrów czy 20 metrów pod ziemią i naruszają konstrukcje żelbetowe. Do tego mogą być wystrzelone z samolotów na odległość 40 km, skorygować kurs za pomocą nawigacji satelitarnej lub laserowej i trafić w cel z dokładnością do 20 metrów. Francja w ostatnim czteroleciu awansowała na drugiego największego eksportera broni na świecie, po USA i wyprzedzając Rosję. Jej eksport wzrósł o 47% względem poprzedniego czterolecia, gdy eksport Rosji spadł w tym czasie o 53%. Obecnie na przykład Indie starają się o kupno francuskich myśliwców Rafale i zaczęły preferować broń zachodnią od rosyjskiej. Francja i Rosja odpowiadają obecnie za około 11% globalnego eksportu broni każde, USA za 42%, Chiny za 5,8%, a Niemcy za 5,6%. NATO w bieżących liczbach miażdży Chiny i Rosję w siłach powietrznych i lotniskowcach, Polska drugą siłą pancerną NATO. Wszystkie kraje sojuszu dysponują 3,5 milionem żołnierzy zawodowych, 1,5 miliona mają USA, 425 tysięcy Turcy, 209 tysięcy Francuzi, Polacy z liczbą 144 tysięcy są na siódmym miejscu w NATO. NATO ma 12 tysięcy czołgów, gdzie USA mają 5,5 tysiąca, a Turcja 2,2 tysiąca. Jednak Turcy mają głównie przestarzałe. Gdyby liczyć nowoczesne konstrukcje, to drugą siłą czołgową NATO jest Polska. NATO dominuje globalnie w myśliwcach piątej generacji jak F-35. Ma ich już ponad 1000, gdy Chiny 200, a Rosja tylko 32. NATO miażdży w liczbie lotniskowców, ma ich 16, gdy Chiny 2, a Rosja 1, w tym USA 11, Wielka Brytania i Włochy po 2 i Francja 1. NATO ma 145 okrętów podwodnych, 135 fregat, 112 niszczycieli i 55 korwet. Rosja ma 12 fregat, 10 niszczycieli i 82 korwety. Chiny mają 42 fregaty, 49 niszczycieli i 72 korwety. Premier Węgier Viktor Orban przekazał, iż na spotkaniu z nim Donald Trump obiecał, że nie przekaże Ukrainie ani grosza, jeśli zostanie prezydentem, więc to zakończy wojnę, bo bez USA Ukraina nie może stać na własnych nogach, a pomoc Europy jej nie wystarczy. Fiasko referendum liberalizującego obyczaje w Irlandii. 67,7% głosujących odrzuciło zmiany dotyczące rodzin i obowiązków domowych kobiet w konstytucji z 1937 roku. Wynik różni się od sondaży i stanowiska rządu. Frekwencja wynosiła 44%. Między innymi zapis o uznaniu rodziny za naturalną i podstawową komórkę społeczną miał być zmieniony na rodzinę opartą na małżeństwie lub innej trwałej relacji. Zmienione miały być też zapisy o życiu kobiet w domu, potrzebie braku przymusu pracy matek i Zaniedbywaniu przez nich obowiązków domowych. Kobiety miały być podmienione na dowolnego członka związku. Rząd uznawał oryginały za seksistowskie i przestarzałe. To był krótki raport dnia top 10 wydarzeń minionych dwóch dni. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła.pl. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się w poniedziałki, środy i piątki od 6 rano.